Dzień dobry moi drodzy, trochę to trwało, ale ostatnio sporo rzeczy u mnie trochę trwa, mam nadzieję, że w końcu wrócę na dobre tory. W każdym razie zapraszam Was na trzeci już odcinek, gdzie przeglądamy to, co przesłaliście z Waszych biureczek na mojego Discorda, zobaczymy, co tam macie, jak to wszystko jest ustawione, jak jest zaaranżowane, no i będziemy temat oceniali. Oczywiście jedno z tych stanowisk wygra pewną nagrodę, którą pokażę Wam troszkę później, ale żeby cały format jeszcze bardziej wywrócić do góry nogami, to tym razem to Wy będziecie mieli wpływ na to, które stanowisko zgarnie sprzęt. Dlatego też zachęcam Was do aktywności, zachęcam Was już teraz do zostawienia łapeczki w górę w zasięgowej pod spodem, no i subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, oraz zaglądania na Discorda, do którego linki są w opisie. A my zabierzmy się za stanowiska, chociaż najpierw mówiąc o stanowiskach, warto było zaczepić o tego partnera odcinka, który też nasze stanowisko potrafi fajnie zaaranżować. Chodzi konkretnie o przeglądarkę internetową Opera GX, która jest skierowana przede wszystkim do graczy i do osób chcących swoje miejsce działania spersonalizować oraz uzupełnić o nowinki ze świata gier. I w zasadzie to już wiecie. Przede wszystkim w Operze GX możemy wybrać spośród szeregu modyfikacji, na przykład zbliża się jesień, później zima i chcemy, żeby nasze stanowisko było dopasowane do tego, co dzieje się za oknem, więc wybieramy odpowiedni motyw, na przykład taki jesienny, do którego dopasowane są odpowiednie dźwięki. A jeżeli w jesienne wieczory będzie Wam się ogólnie nudzić, to zawsze można skorzystać z kącika, którym jest GX Games, gdzie, dajmy na to, podczas pobierania jakiejś większej produkcji na Steamie, możecie sięgnąć po różnego rodzaju tytuły. Są tam tytuły płatne, są też darmowe, wśród nich naprawdę bardzo ciekawe karcianki, czy też roguelike'i. Z kolei mówiąc o feature'ach, które prywatnie bardzo lubię i często z nich korzystam, no to wspominany już wielokrotnie GX Corner, agregujący newsy ze świata gier, ale także okazje na różnych platformach i mając na uwadze, że prywatnie korzystam z Opery GX już kilka ładnych lat, no to raczej żadnej okazji, takiej grubszej, ani też żadnej premiery nie przegapiłem. Kolejną dla mnie bardzo ważną funkcją jest pasek boczny z dostępem do moich ulubionych socjalek, jak na przykład Instagram czy Messenger, oraz błyskawiczne robienie zrzutu ekranu ikonką aparatu, która znajduje się w pasku. Ale jest coś jeszcze.
Grześ, zaraz przyniosę ci pranie do pokoju.
Dobrze, że miałem panic button. Tak, dokładnie. Pod F12 mamy przycisk, który zamknie nasze strony, wyciszy dźwięki, no i jednocześnie otworzy jakąś randomową stronę, która jest bezpieczna. Dzięki temu pewne rzeczy i pewne sytuacje są Wam niestraszne. Tak więc linka do Opery GX znajdziecie w opisie. Pobierajcie, sprawdzajcie, rzućcie okiem, jak to wygląda. No i teraz, skoro mamy już formalności załatwione, to możemy rzucić okiem na te wasze stanowiska. No jeszcze niekoniecznie. Ogólnie chodzi o to, że robiąc research do dzisiejszego odcinka natrafiłem na kilka być może ciekawie opisanych stanowisk, ale jednocześnie do tych stanowisk było dorzucone jedno zdjęcie, albo dwa zdjęcia, albo trzy zdjęcia, bardzo ogólne.
A ja bardzo często w tamtym wątku zaznaczałem, że potrzebuję więcej zdjęć. Więcej zdjęć nie tylko całego stanowiska, ale także pewnych detali. Skoro piszecie o myszce, no to warto by było tą myszkę pokazać. Skoro piszecie o słuchawkach czy klawiaturach, fajnie by było te rzeczy pokazać, więc zachęcam ludzi, którzy chcą wziąć udział w takim ocenianiu stanowisk, do pewnej skrupulatności, do przygotowania, no bo w ramach tego przygotowania możecie zgarnąć nagrody. No. I teraz zabierzmy się za stanowiska. Zaczniemy sobie od setupu Eviro, którego komputer jest bardzo porządny, mimo tego, że to nie jest najnowsza generacja Intela, ale tak sobie myślę, że z drugiej strony w tym momencie lepiej mieć i9 10900KF, aniżeli te najnowsze generacje, czyli 14 i 13, no bo przynajmniej taka się nie zdegraduje. Pomieszczenie jest pięknie zaaranżowane, mimo że ani fotel, ani samo biurko nie zachwyca, bo każdy z tych elementów wygląda jak typowe marketówki. Zresztą na sam fotel z automatu zwróciłem uwagę, ponieważ nie ma tam regulacji podłokietników, a moim zdaniem, szczególnie przy takim biurku, może to być dosyć istotne, żeby całość fajnie sobie wyrównać. No ale patrząc tak ogólnie, całość jest elegancko ułożona, estetyczna i zgrabna, a co najlepsze, komputer wisi tutaj na ścianie i to jest chyba pierwszy raz w tej serii, kiedy komputer właśnie bezpośrednio na ścianie widzę. No a w tym komputerze mamy wspomnianą już i9 10900KF, do tego RTX 3060, no i obudowę oraz zasilacz od Silentium PC. Na biurku z kolei kolejne elementy układanki od SPC, mianowicie GK630, a konkretnie jest to Endorfy GK630, czyli ta już odświeżona wersja. Na przełącznikach Kailh Blue to nie jest może najświeższa i najciekawsza opcja na rynku, ale jeżeli kupiłeś ją jakiś czas temu, na przykład przy premierze, to póki służy, niech służy, niech zostanie, niech się utrzymuje. Myszka Gem Plus Wireless, czyli moim zdaniem najlepsze, co Endorfy aktualnie oferuje, mówiąc o myszkach. Szkoda mi trochę tej Razer Mamby, która, jak wspomniałeś w swoim wątku, niestety się popsuła. Mam nadzieję, że mimo wszystko uchowasz ją w jakimś takim ciekawym miejscu, być może jako pamiątka, bo to jest bardzo, ale to bardzo fajny klasyczek. Głośniki Edifier 1010 WT, więc sprzęcik w sam raz do odsłuchu jakiegoś serialu, no i słuchawki Barracuda X, jedne z moich ulubionych, chociaż od jakiegoś czasu są już one w pudełku, po prostu czekają sobie na sytuację, kiedy będę musiał je wyciągnąć do porównań, ponieważ używam Black Sharków V2, a w ostatnim czasie w ogóle testuję sobie coś takiego, mianowicie Teufele. No ale jeżeli już mówimy o twoich Barracudach, jest to przede wszystkim sprzęt uniwersalny, a to przy gamingu dla dużej części osób ważne. No i jeszcze same monitory. Ten główny to Xiaomi Mi Curved Gaming, 34-calowa jednostka o rozdzielczości 3440 na 1440 pikseli. Sam swego czasu, kiedy wymieniałem swoje monitory w setupie, delikatnie na niego patrzyłem, nie zdecydowałem się na niego ze względu na właśnie samą krzywiznę, ponieważ jednak preferuję monitory płaskie, szczególnie do pracy, ale generalnie jest to jak najbardziej fajny wybór, który można było też wielokrotnie dorwać w świetnych cenach. Nad nim z kolei znajduje się Samsung 24-calowy. Poza krzesłem w ogóle w Twoim biurku zwróciłem uwagę na jedną istotną rzecz, mianowicie ramię mikrofonowe, wysokoprofilowe, takie standardowe, sprężynowe, na którym wisi sam mikrofon i jest tam tracer połączony przez XLR-a, jak mniemam bezpośrednio do jacka na płycie głównej, co raczej fantastyczną jakością dźwięku się nie kończy, więc tą komunikację można tam podciągnąć i proponowałbym w przyszłości na przykład skupić się na zakupie pod to ramię Fifina AM8 albo też wraz z ramieniem wersję Mozos TAM8, gdzie mamy ramię niskoprofilowe, a sama jednostka, mówiąc o mikrofonie, jest dokładnie taka sama. Bardzo przyjemny dynamik działający zarówno na USB, jak i XLR-ze, a głos będzie na nim znacznie, ale to znacznie przyjemniejszy, taki cieplejszy, podcastowy i może w przyszłości zechcesz coś nagrywać na YouTube'a, o ile jeszcze tego nie robisz. Taka jedna bardzo fajna rzecz, która moim zdaniem zasługuje na pochwałę, no bo jest to przejaw twojej kreatywności, no to ta rurka, na której wiszą słuchawki, a w samej rurce umieszczony jest przewód do ładowania słuchawek, więc generalnie to wszystko się odbywa bardzo przyjemnie, bez wyciągania jakichś przewodów, tylko estetycznie, schludnie, nic się tam nie pałęta. No ale dobra, przejdźmy do oceny. Jeżeli chodzi o estetykę, moim zdaniem 4 gwiazdki, moc 3,5 gwiazdki oraz ergonomia 3,5 gwiazdki. Lecimy do kolejnego stanowiska. Moje pytanie do Was na początek. Jak wyglądało Wasze stanowisko, kiedy mieliście 15 lat? Ja nie do końca pamiętam, ale wydaje mi się, że plus minus mogło wyglądać tak. A tak wygląda stanowisko od Natana. Jego setup jest czysty, minimalistyczny, ale także taki, który budzi mój zachwyt, więc z automatu mówię, że nawet jeżeli gdzieniegdzie te pianki nie są najrówniej przyklejone, to za estetykę należy się 4,5 gwiazdki. Na biurku jest czyściutko, po prostu czyściutko, schludnie, wszystko jest zaaranżowane tak, jak powinno, żeby nie zagracać miejsca, no a mając na uwadze, że Natan ma 15 lat, no to ma więcej obszaru do nauki, no bo co się robi na komputerze? Po co ci komputer w wieku 15, po co ci komputer w wieku 15 lat? Żeby grać w Fortnite'a albo w Tibijkę? Nie, no po to, żeby się uczyć. Podkładka Dream Machines XXL. Zadbana i solidna budżetowa propozycja. Do tego Logitech G502, czyli taki popularny klocek, który z jednej strony nie jest aktualnie w trendzie, jeżeli chodzi o myszki, ale z drugiej ma pewne feature'y, które wciąż przemawiają za jego wyborem, na przykład rolkę, która działa w dwóch trybach, więc i do przeglądania internetu, i do samej rozgrywki można ją w odpowiedni sposób dostosować, bo kiedy jest w tym sztywnym trybie, to ma bardzo fajny skokowy próg każdego jednego przesunięcia. Klawiatura to też niecodzienny wybór i pewnie w tym momencie wszyscy fani mechaników tych customowych zakrzyczą z bólu, a to Ornata V2, ale co kto lubi. Jest to membrana i to droga, ale przynajmniej wygodna. No i muszę się przyznać, że sam przez dobre 2 lata używałem Ornaty V1, która później po tych 2 latach albo półtora roku trafiła do mojego brata i on też korzystał z niej dobre 2 lata, a później sprzedał ją swojemu koledze i ona nadal tam działa. Więc czy Ornata jest od Razera? Owszem. Czy Ornata jest trochę przepłaconą klawiaturą? Owszem. Ale czy można ją określić mianem pancernej? Wydaje mi się, że na moim przykładzie mogę powiedzieć, że tak. Nathan w ogóle mówiąc o peryferiach bardzo mocno porusza się po mainstreamie. No i tak oto słuchawki Arctisy 3. Ale tutaj sam wyjaśnił, że ich nie poleca, więc jest w pełni świadomy, że nie są to najlepsze słuchawki, a co mu się konkretnie nie podoba, mam nadzieję, że podzieli się z nami w komentarzach tą swoją opinią. Ciekawa kompozycja ogólnie, jeżeli mówimy o monitorach. Dwa gamingowe 27-calowe od Gigabyte'a i LG Oraz telewizor na górze. Nie wiem, ile on ma cali, ale tak na oko to ze 42, 45. Tutaj chciałbym, żebyś to doprecyzował. Natomiast jest to na pewno fajna opcja, jeżeli chodzi o oglądanie filmów albo leniwe granie na padzie, o ile takowego posiadasz, bo jego z tego, co zauważyłem na liście, nie wyszczególniłeś. Nathan przesiaduje na fotelu Diablo Chairs X-Player. Pewnie robiłbym jego wymianę w przyszłości, o ile pojawią się jakieś uszczerbki, bądź też po prostu zacznie bardzo wyraźnie skrzypieć, bo prędzej czy później na pewno zacznie. No i wtedy można sięgnąć po jakieś opcje ergo. No a co w komputerze? Tutaj Ryzen 5 5600G w zespoleniu z RTX 3060, jest też 16 GB RAMu, obudowa SPC, no i wewnątrz trochę figurek. Podoba mi się w ogóle, że lampki zrobiłeś samodzielnie, to jest zawsze jakiś wkład własny dotyczący stanowiska, również ten wieszak, czy też po prostu takie metalowe coś obok stanowiska po prawej stronie wygląda ciekawie, na tym znajdują się roślinki. Ogólnie no estetyka, tak jak wspomniałem, 4,5, ergonomia 4, brakuje mi tutaj wieszaka na słuchawki, no a moc moim zdaniem jest to po prostu spójne zestawienie, więc tutaj też czwóreczka, bardzo ciekawy zestaw, szczególnie biorąc pod uwagę twój wiek, więc gratuluję. Z elegancji przechodzimy do kosmosu i jeżeli miałbym dać wam pewne zobrazowanie hasła komputer z NASA, to myślę, że Red Owl Cipher, o ile dobrze wymówiłem nick, właśnie takim obrazem dysponuje, bo jego setup jest iście kosmiczny. Monitorów mamy tutaj aż 6, o ile ja się nie pomyliłem i o ile wliczać w to tableta czy laptopa. Bardzo rozbudowany, obszerny, kolorowy zestaw w kolorystyce niebiesko-fioletowej. I to, o czym mówię i co teraz widzicie, podobnie jak ja na ekranie, nie tyczy się wyłącznie samego oświetlenia na ścianach, ale także obudowy komputera. Obudowy komputera bielutkiej od Lian Li, uzupełnionej o błyszczące wentylatory. We wnętrzu tego komputera znajdziemy i5 9600K, wspartą o RTX 2060. I tutaj mam wrażenie, że można już powolutku zastanawiać się nad upgrade'em, szczególnie że ta karta graficzna ma zasilić to, co wyświetla się na monitorze Mi Curved Gaming od Xiaomi, czyli ponownie 34-calowej konstrukcji o rozdzielczości 3440 na 1440 pikseli, a nie tylko z tym monitorem ma radzić sobie sama 2060, ale także z dwoma monitorami od AOC, jeden 27-calowy, a drugi 24, no i mamy tutaj zarówno pion, jak i poziom. Sam laptop znajdujący się po lewej stronie to MSI Modern 14 i powiecie, ok, to pewnie wszystko. No nie. Na ścianie zamontowany jest Raspberry Pi, chłodzony cieczą wraz z monitorem Arzopa, który kosztuje relatywnie niewiele. Z kolei wszelakie pliki przechowujesz na serwerze Synology i tutaj od razu spoiler, ponieważ kolejny odcinek, który pojawi się na tym kanale, właśnie będzie dotyczył budowy takiego serwera, więc jeżeli jesteście ciekawi, co konkretnie dobrałem, jakie tam będą części upchane, to subskrybujcie kanał już teraz. Przeskakujemy na peryferia. Logitech MX Master 3 i Basilisk V3 Pro od Razera. Obie myszki są świetne, no i mają pewne punkty wspólne, na przykład dwa tryby działania samej rolki, no i kształt. Kształt, który jest bardziej ergo, dostosowany pod prawą rękę. No i tutaj wydaje mi się, że po prostu znalazłeś taki złoty środek, gdzie z jednej strony Logitechem używasz wszystkich urządzeń pobocznych, laptop, tablet, czy też nawet twój Raspberry Pi, No i nimi zarządzasz. No a z kolei jeżeli mówimy o gamingu, po prostu zmieniasz sobie myszkę, nie czujesz takiego radykalnego przeskoku na przykład z myszki Ergo na e-sportową, która jest symetryczna, tylko właśnie na bazyliska, no i dzięki temu zachowujesz pewną higienę pracy, jeżeli chodzi o używanie gryzoni. No a mówiąc o klawiaturach, tutaj też się dzieje, ponieważ do gamingu mamy co prawda budżetowego, ale jednak bardzo ciekawego Ukala Pro od Redragona. No a zarządzanie tym wszystkim od strony produktywnej leży na MX Keys od Logitecha. No i jak pewnie dzieje się na 99%, po prostu klawiatura wraz z myszką podąża po krawędziach ekranu do kolejnych i kolejnych urządzeń, więc nie musisz się przełączać, to jest bardzo wygodne i praktyczne rozwiązanie. Słuchawki, jakie wybrałeś, to WH-1000 XM5, czyli najnowsza pełnowymiarowa konstrukcja od Sony z ANC, no i tutaj mówimy o połączeniu Bluetooth, a jeżeli chodzi o gaming, no korzystasz z Krakenów. No, ze skrajności w skrajność, bo z jednej strony mamy te całkiem ciekawie brzmiące, ale jednak dosyć ciepłe Sony, a z drugiej te Krakeny, które są, bo są i myślę, że pewnie trzeba by je w przyszłości wymienić. Czego mi brakuje? No to informacji o fotelu, bo musisz na czymś siedzieć, a nie doszukałem się jej w opisie, więc koniecznie daj znać w komentarzu, na czym tam konkretnie siedzisz. Ale generalnie super setup, bardzo ambitny. Estetyka moim zdaniem czwórka. Jednym może się taki zestaw podobać, z drugiej strony moim zdaniem aż trochę przytłacza swoją ilością RGB. Ergonomia piątka. Tutaj nie ma przypadkowego ułożenia, tutaj nie ma przypadkowych peryferiów, lampki, monitory, uchwyty, czy właśnie sam MX Master wraz z MX Keys. To jest wszystko tak zaaranżowane, żeby wykorzystać pełen potencjał tego wielourządzeniowego biurka, no bo nie oszukujmy się, po to te rzeczy tam się pojawiają. No i ostatecznie warto by było jeszcze spojrzeć na moc. Moim zdaniem ta moc to jest takie 3,5, szczególnie zwracając uwagę na sam komputer, który chyba już wymagałby upgrade'u. Tak więc w ten sposób prezentuje się zestaw z kosmosu. A jaki będzie kolejny? Zestaw numer 4 należy do osoby, którą poznałem prywatnie. Zestaw numer 4 należy do Arka, wytrawnego gracza, z którym spędziłem mnóstwo, mnóstwo godzin. Zapytacie gdzie? Otóż na magnesowaniu ręki, bo zaraz po złamaniu to właśnie Arek opiekował się pewnymi kwestiami związanymi z poprawieniem wzrostu samego łokcia. Biurko jest tutaj niewielkie, mamy mało przestrzeni, no ale tak to jest, że im starszy facet i im więcej nowych domowników, tym bardziej spychany jest on do jakiegoś małego kącika. Mamy tutaj jeden monitor, ale za to 28-calowy. Jest to Acer Nitro 4K 144 Hz z zapowiedzią, że jeszcze w tym roku, o ile się uda, no to na tym biurku pojawi się 27-calowy OLED. Do monitora podpięty jest komputer, piękny, totalnie w moich klimatach, bo bielutki, no a w jego wnętrzu Ryzen 7 5800 X3D, dochodzi do tego 32 GB RAMu Corsaira, no i karta graficzna RX 6900 XT, ale z perspektywą wymiany na coś mocniejszego jeszcze w tym roku. Pojawi się tam m.in. na horyzoncie RTX 4080. Zobaczymy, co uda się upolować. Budowa to Lian Li Lancool. Ogólnie obudowy Lian Li są bardzo przyjemne pod kątem estetyki. Chłodzenie czy RAM bielutki, naturalnie, no i pomyślałbym wyłącznie nad jakimiś przedłużkami do karty, o ile uda się białe znaleźć, żeby te czarne przewody, które gdzieś tam się jeszcze pojawiają, wyeliminować.
Sporo dzieje się na blacie. Mamy tutaj myszkę G Pro X Superlight, czyli klasyka, ale klasyka sprawdzona, klasyka, która jest bardzo wydajna. No i co ciekawe, leży ona na podkładce Skypad, czyli w szkle, które w przyszłości też chcesz wymienić. Ciekawostką są klawiatury. Jedna to Polar 65 Magnetic, stricte do gier, mega fajny, ale jest też druga do pisania, która wygląda ciekawie, no i jest to temat DIY. Podzielona konstrukcja z automatu przykuwa uwagę i na dodatek mamy tu keycapę z czystym topem oraz legendą umieszczoną na bokach. Co tu dużo mówić, prezentuje się to kozacko. Słuchawki to Lucid Sound LS50X i tutaj przyznam szczerze, nigdy wcześniej nie miałem z tą marką styczności, natomiast przejrzałem kilka recenzji, które pojawiły się w sieci, no i opinie na ich temat są różne, ale patrząc na speckę, to przede wszystkim sprzęt do Xboxa, który jednym się podoba, innym niekoniecznie. Podejrzewam, że jesteś jedną z tych osób, którym ten sprzęt się podoba, ale gdyby w przyszłości coś się z nimi zadziało, to jak najbardziej polecałbym sięgnąć po Black Sharki, z których prywatnie korzystam. Są to bardzo fajne bezprzewodowe słuchawki, które oferują przyjemną jakość dźwięku, a przede wszystkim dobry mikrofon do komunikacji. Ewentualnie można też skoczyć w kierunku Baseusów GH02, które oferują fantastyczny stosunek ceny do jakości. No i niestety wyprzedały się wszędzie niczym ciepłe bułeczki, ze względu m.in. na to, że ich po prostu pasmo dźwiękowe jest błyszczące. Do specyfikacji dorzucam jeszcze głośniczek Dokin i wiem, że z perspektywy części widzów ten zestaw może być zwyczajny, ale jednocześnie spędziłem z Tobą dużo czasu rozmawiając i wiem, że Ty zawsze wybierasz sprzęt, który w 100% spełnia Twoje oczekiwania, ale też lubisz fantazjować. Przy czym jeżeli już fantazjujesz, to polujesz na okazję, polujesz na bardzo mocne okazje, więc jak nie mam dużo z tych rzeczy ustrzeliłeś w bardzo okazjonalnej cenie i może to być jeden z najbardziej opłacalnych zestawów, który dzisiaj się pojawił, bo tam na pewno zawsze było targowanie, ogarnianie, no i próba znalezienia jeszcze ciekawszej sztuki w jeszcze niższej cenie. Zresztą przejawem takiego poszukiwania czegoś, co jest dobrze zrealizowane, ale tanie, pozostaje biurko. Biurko zrobione samodzielnie z blatu oraz dokupionych nóg. No i mamy też fotel, niedrogi, ale dobry Markus. No a teraz przejdźmy do oceny końcowej. Oceny końcowej, którą zaczniemy sobie od mocy, a tej naprawdę wystarcza 4,5 gwiazdki. Następnie ergonomia, ta jest moim zdaniem całkiem niezła, biorąc pod uwagę, że zagospodarowała się dosyć niewielki obszar, więc dałbym 4 gwiazdki. No i ostatnia ocena dotycząca estetyki. Tutaj moim zdaniem można by popracować, można by niektóre przewody poukrywać, powymieniać. Także na zachętę 2,5 gwiazdki. Czekam na drugi monitor, który też ma się pojawić i podejrzewam, że wtedy będzie to wyglądać znacznie bardziej spójnie, pięknie i nie będzie tej takiej przerwy, która pojawia się między komputerem a monitorem, w której widać po prostu gołe drugie ramię do monitora. Ostatni zestaw na dzisiaj. Zestaw, który mi się cholernie podoba. Powód? Wpisuje się w 100% w moje poczucie estetyki, czyli biel, niebieski, no i do tego jeszcze jakieś światełka gdzieniegdzie oraz te figurki, no to wszystko tam tak gra.
Ach, gra. Nawet jeżeli monitorów nie ma zbyt dużo. Przed Wami zestaw Ewarcia, który, jak sam napisał, nie na wydajność, a na estetykę przede wszystkim postawił. W komputerze Ewarcia mamy i5 12400F, ale też GTX 1660 Super. Bardzo podstawowa już karta graficzna, dysk 512 GB, no i RAMu też mamy 16 GB. Jak sam wspomniałeś, GPU będziesz zmieniał i słusznie, bo i5 akurat to nadal fajna podstawa do uzupełnienia o lepszą kartę. Obawiam się jednak o chłodzenie, zasilacz, płytę główną i taktowanie RAMu, ponieważ nie jest to coś, co komponowałeś samodzielnie, a wszystko pozyskałeś w gotowcu. Gotowcu Acer Nitro N5060. Monitor jest jeden, 27-calowy, 165 Hz od Lenovo. Nawet kiedyś przez chwilę go miałem, był to model 2730. Obok niego elegancka lampeczka, no i Nintendo Switch, więc jest zachowany aspekt konsolowy. Świetnie wygląda sama podkładka, która pewnie najlepszej jakości nie jest, bo jak sam wspomniałeś, kupiłeś ją na Temu, ale ten motyw biało-niebieskich fal połączonych z samymi peryferiami, no gra. Zwyczajnie gra. Klawiatura, na którą postawiono, to GMK67, dobra podstawa do pierwszego builda, zresztą sami na niej składaliśmy już wiele, wiele miesięcy temu pewną klawiaturę. Mamy tutaj też switche Milky Yellow Pro, no i keycapy XDA. Myszka SPC Gear Lix w wersji Onyx White, no i słuchawki JBL Tune 720 BT, a na półce rzucił mi się w oczy jeszcze jeden gryzoń, mianowicie Zircon X. Mam nadzieję, że jest to Zircon X, ale wszystko na to wskazuje. Genesis Zircon X, czyli bardzo fajna myszka, która zresztą była w tej limitowanej edycji, więc mamy gryzonia zapasowego, który też pozostaje w pewnym sensie kolekcjonerski. Dziwi mnie tutaj dobór wyłącznie słuchawek na Bluetooth, ale być może nie celujesz w gry sieciowe, a do singleplayerówek taki Bluetooth w zupełności wystarczy. Z rzeczy na ogromny plus organizacja przestrzeni. Jest miejsce na ozdobę, jest miejsce na ułożenie gratów, biurko z Ikei dobrze maskuje same przewody, a lampeczki te pod, jak i nad monitorem w nocy z pewnością oddają klimatem, no i przejrzystością na blacie. Fotel niestety znów Diablo, pokryty ekoskórą, oczywiście w kolorystyce białej, ale bądź co bądź ekoskóra, szczególnie w te letnie dni, które jeszcze nie tak dawno były, bez klimatyzacji to jest temat problematyczny, więc jeżeli w tym fotelu coś zacznie dziać, uciekałbym z niego i szedł w kierunku po prostu białej siateczki, których na rynku jest sporo i to w fajnych cenach. No dobra, pora przejść do oceny. Oceny, którą rozpoczniemy sobie od estetyki, a ta moim zdaniem zasługuje na totalną piątkę. Bardzo ładnie zaaranżowany, minimalistyczny, ale jednak z pomysłem zestaw, gdzie nawet mamy tą tablicę, na której porozmieszczane są poszczególne akcesoria, żeby tam się nic nie walało. Każdy jeden punkt ma swoje miejsce na biurku i to jest po prostu fajne i to dobrze wygląda. Za moc daję 2,5 gwiazdki. Słuchawek się nie czepiam, bo jeżeli starczy Ci Bluetooth, to jak najbardziej ok. Myszka mogłaby być troszkę lepsza, ale to też nie jest Główny problem, obawiam się bardziej o tego kompa. Kompa, który jest gotowcem od Acera i owszem, masz tam procesor i piątkę 12 generacji z dopiskiem F, natomiast jaki tam jest RAM, jaka tam jest płyta główna, to są rzeczy zagadkowe i to są rzeczy, które mogą wpływać ogólnie na wydajność samego zestawu, a mam pewne doświadczenia związane z tym, jak wyglądały inne kompy od Acera, które swego czasu troszkę gdzieś tam użytkowałem. No tam nie było najsolidniejszych podzespołów. W sensie procesor i karta graficzna zawsze było ok, ale cała reszta oszczędności, oszczędności i oszczędności. A ergonomia tutaj moim zdaniem w zupełności zasługujesz na 4 gwiazdki. No i moi drodzy, dotrwaliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Fantastyczne zestawy. Powiem Wam szczerze, że to, co dzieje się jeszcze dalej na Discordzie, jest dla mnie fascynujące. Macie przepiękne biurka, macie fajnie zaaranżowane, przemyślane zestawy, którymi można się chwalić, więc zapraszam Was na Discorda, na kanał Pochwal się, o ile dobrze pamiętam, albo stanowiska, nie pamiętam już jak go nazwałem. No i tam wklejajcie swoje zestawy, tylko proszę Was, sporo zdjęć. Mogą być też materiały wideo, ale generalnie, żeby to było w poziomie, żeby można było z tego sklecić jakąś fajną zbitkę różnych akcesoriów oraz przepleść to pełnym zdjęciem stanowiska. No i żeby to było raczej jasne, aniżeli ciemne, bo nie ma nic gorszego niż przepiękny zestaw, który się świeci, ale samo biurko jest czarną plamą i nic tam nie widać, więc zachęcam do tego, żeby troszkę tych zdjęć ciekawych zrobić. No ale okej, podsumowaliśmy oceny i coś trzeba dać zwycięzcy. Tylko kto jest zwycięzcą? Powinienem podsumować wszystkie gwiazdki i powiedzieć, że ta albo ta albo ta osoba zwycięża. Natomiast stwierdziłem, że dzisiaj sobie zamieszamy. I o co dokładniej chodzi? O to, że od dzisiaj, czyli od momentu publikacji tego materiału, macie 2 tygodnie, aby w komentarzach pisać 1, 2, 3, 4, 5 i na tej podstawie, zliczając wasze komentarze, wybierzemy osobę, a w zasadzie wy wybierzecie osobę, która zgarnie ode mnie co? Ano to, czyli słuchawki dokanałowe od Roccata, dedykowane graczom, jest to Syn Buds Core. Słuchaweczki przewodowe, więc nie ma tutaj żadnych opóźnień, będziecie mogli z nich korzystać. No i do kogo one trafią? Decydujcie, decydujcie i jeszcze raz decydujcie. Zachęcam Was zatem do aktywności, wytypujcie osobę, której najbardziej się to przyda, albo której zestaw zrobił na Was największe wrażenie. No i mam nadzieję, że dzięki temu po pierwsze zbudujemy fajną aktywność, a po drugie nie będą to wyłącznie moje preferencje. Ja swój typ też napiszę w komentarzu i się z Wami żegnam. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, dziękuję Wam pięknie za obecność. Mam nadzieję, że całość Wam się spodobała. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, taką solidną, mocną łapę. My widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. Tak jak powiedziałem w trakcie filmu, pora w końcu zbudować serwer. Ale przyszło też do mnie sporo gadżetów z Temu, a jednocześnie mam też taką klawiaturę u siebie. Jest to Lamzu. Ciężki, naprawdę ciężki gagatek 65%. No i jeszcze słuchawki. Słuchawki Teufel, które też W końcu doczekają się materiału. Tak jak sporo innych rzeczy, w końcu muszę zabrać się do roboty, w końcu muszę odżyć na tym YouTubie. Jest strasznie dużo rzeczy. Powiem wam, że wpadłem, no już tak abstrahując, wpadłem swego czasu w pułapkę. W pułapkę, która nazywała się odpisuję na maile, tak, jasne, zrobimy to. I zacząłem się zachowywać trochę jak Boxdel, chociaż teraz to porównanie jest bardzo nie na miejscu, bo kiedy widziałem, że ktoś do mnie pisze, to powiedziałem, a ogarniemy to. I z tego ogarniemy to zrobiło mi się jakieś 15 materiałów do przodu. To jest ogrom, to jest naprawdę ogrom i ja to muszę przepracować, ja to muszę przepchnąć, muszę wyjść na zero i w końcu muszę zająć się tym, co mnie jara i co mnie kręci, bo mam wrażenie, że przez te zaległości trochę zabrałem sobie przyjemności z testowania tych rzeczy, które są świeże, które są aktualne i które nie tylko mnie, ale i Was interesują. A chciałbym Wam dostarczyć materiały, które Was interesują. Dlatego bardzo chciałbym wygrzebać z tego całego bagna, które mi się zrobiło. Chciałbym pójść w kierunku na przykład przetestowania dla Was Black Widowa nowego, który mnie bardzo interesuje. Chciałbym też przetestować na przykład coś, o czym jeszcze nie mogę mówić, a już do mnie idzie. Natomiast no, będę to testował raczej na kanale X-kom. Chciałbym Wam pokazać nowe rzeczy od Akko, chciałbym Wam pokazać nowe rzeczy od IQUNIXa. Chciałbym Wam bardzo dużo rzeczy pokazać, takich świeżych, które pojawiają się tu i teraz. Ale wpierdzieliłem się w bagno. I mam nadzieję, że dzięki Waszej pomocy i dzięki Waszej aktywności dostanę jakąś taką motywację, żeby się z tego bagna wyciągnąć, bo nie ma nic gorszego niż się wpakować w to bagno i nie widzieć światełka, do którego próbujemy się dogrzebać. A tym światełkiem jesteście wy, widzowie. Także jeszcze raz zachęcam do aktywności, zachęcam do czynnego uczestnictwa w tym, co dzieje się na kanale, do zaglądania na ankiety i myślę, że wspólnymi siłami dojdziemy do brzegu. A na tym brzegu czeka na nas mnóstwo fajnych sprzętów. Nie przedłużam, dziękuję pięknie za uwagę. Na razie, cześć.